W Kielcach rozpoczęły się obchody przypadającego 23 marca Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Do stolicy województwa świętokrzyskiego przyjechały oficjalne delegacje z prezydentami obu krajów na czele. Dwudniowe obchody rozpoczęły się od spotkania w Urzędzie Marszałkowskim przedstawicieli współpracujących ze sobą od 2008 roku regionów, Komitetu Komárom-Esztergom oraz samorządu województwa świętokrzyskiego. Przewodniczącego zgromadzenia Popowicza Györgya oraz członków delegacji powitał na ziemi świętokrzyskiej marszałek województwa Andrzej Bętkowski.
Było to bardzo przyjazne, merytoryczne spotkanie. No a dzisiaj spotykamy się też w sali w Filharmonii Świętokrzyskiej, żeby porozmawiać o rozwoju turystycznym obu regionów, bo przecież ten nasz region świętokrzyski to wspaniałe zabytki, to miejsca, które na pewno warto odwiedzać. Mam nadzieję, że w niedalekim czasie też Świętokrzyskie stanie się takim zagłębiem uzdrowiskowym. Ta wymiana doświadczeń dzisiaj z naszymi przyjaciółmi, braćmi z Węgier na pewno przyniesie wymierne efekty.
W ramach obchodów Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej wizytę w Polsce złożył prezydent Republiki Węgierskiej János Áder z małżonką. Ceremonia oficjalnego powitania pary prezydenckiej przez prezydenta Polski Andrzeja Dudę z pierwszą damą Agatą Kornhauser-Dudą odbyła się przed Wojewódzkim Domem Kultury.
Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, ale przede wszystkim pana prezydenta Jánosa Ádera, prezydenta Węgier i delegację węgierską na tradycyjnym naszym spotkaniu w związku z Dniem Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. W tym roku obchodzimy go w Polsce, w tym roku obchodzimy go w Kielcach. Cieszę się bardzo, bardzo, że jesteśmy w tym historycznym mieście, tak bardzo ważnym z punktu widzenia choćby rocznicy setnej odzyskania przez Polskę niepodległości. Kielce są wpisane w trasę pierwszej kadrowej, Kielce są wpisane w tradycję piłsudczykowską, Kielce w związku z tym są też wpisane w tradycję odbudowy państwa polskiego, ale Kielce są też wpisane w wielką tradycję przyjaźni polsko-węgierskiej, bo przecież to właśnie tutaj według historycznej opowieści, według legendy królewicz Emeryk miał zostawić na Świętym Krzyżu mnichom w klasztorze relikwie Krzyża Świętego i stąd nazwa Gór Świętokrzyskich, stąd nazwa województwa świętokrzyskiego, więc można powiedzieć, że sama ona już biegnie właśnie z tradycji przyjaźni i współpracy polsko-węgierskiej, więc ta obecność pana prezydenta wraz z delegacją dziś tutaj w Kielcach, tak blisko Gór Świętokrzyskich, w województwie świętokrzyskim, jest dla nas tak tym bardziej radosna i bardzo się cieszę, że możemy się spotkać.
Pierwszy dzień obchodów zakończył uroczysta gala przyjaźni polsko-węgierskiej w Kieleckim Teatrze Tańca.